Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, mam mączkę kostną. Jakby co, y, mia, mam, zrobiłam farmę krówek i owieczek. Y, ale to mi się nie nagrało. No i tutaj zmieniałam, widzicie? Mm, teraz to przepięknie wygląda. Zobaczcie. A tutaj też dałam drzwi, nie pamiętam. I to jest chyba piąty odcinek. No i tutaj zrobiłam taką kopalnię. Na, pomiędzy odcinkami może będę y, robić to to. Jak większą kopalnię będę robić. Tak w ogóle jakby ktoś oglądał ten odcinek pierwszy raz, to witam na podróbce Minecrafta pięć. I zrobiłam mój słynny most, którego wcale nie zjadłam. Znaczy nie wzięłam. Kto wie, o co mi chodzi, kto nie wie, o co mi chodzi, niech zajrzy sobie, niech znajdzie pierwszy odcinek. O, i tutaj zrobiłam tą farmę. I zrobiłam to na odcinku, ale on mi się nie nagrał. Najgorzej, kiedy robisz odcinek z kilkadziesiąt minut, a musisz pójść do toalety, no i ci się włącza sprzęt, a to ci, a zapomniałeś ustawić nagrywanie, kiedy jest włączone. Ja tak miałam dużo razy. Poszłam y, do toalety, no i chodzi o to, że mi się nie nagrało, prawie bym wpadła. Muszę ich trochę pooddzielać. Zrobiłam to dlatego... Dobra. Owieczki. Chodźcie. Hmm. Nie no. Mociak. Ech, dobra. Mam zamiar... Będę musiała w przyszłości ich pooddzielać, ale mam chyba pomysł. Tutaj zrobię taką... Muszę zrobić tu takie coś. O. Żeby tutaj było na trzy. A tutaj gdzie będzie to na trzy. Ej.
Zrobię coś takiego, że tutaj będzie schodek niżej, trochę to są płytki. I tutaj zrobię farmę muniów puniów. Czyli że kurczaczków. O, to tu. Jeszcze kurczaczku będzie miał. No i właśnie o to mi chodzi. Przez te tłumy osób. Fret, fret, fret. Muszę. Dobra. Dobra. I tutaj mam... O nie, coś mi się wyłączyło. Dobra. To ja to spróbuję coś wam... To ja zrobię cięcie i pokażę wam, o co mi chodziło. Ok? Hej, witam po długiej przerwie. Znaczy dla was to jest tylko sekunda. Yy, a dla mnie to jest jakieś dwie minuty, jakieś cztery, dziesięć minut. I chodzi mi o coś takiego, żebym o tutaj były kury i tutaj będę dała jeszcze płotki. Więc jak trudno było mi tutaj je wszystkie zagarnąć. A serio, bo zaraz uciekały, a nie miałam przy sobie płotków. Serio, tak było trudno. Więc zrobiłam sobie drzewo przy domu, bo nie zawsze będę chodzić do lasu. Czasami możecie słyszeć, je, jak ktoś kaszle, ale to jest mój brat tylko. Dobra. Bo chodzi o to, że jakby mnie ucinała, to by ten film trwał tylko z jakieś dziesięć minut, z tego co pięć minut bym poświęciła na gadanie tylko. Maksymalnie to ja mogę zrobić film o trzech minut. O, nie trzech, tylko trzynastu. Idziemy spać. Nie no. Dlaczego to nie jest burza? Jakby była burza, to by było... Jakby była burza, to by było ciekawiej. Bo w burzę mogę pójść spać. O. Też. Dobra. Mm.
O to kaszlanie właśnie mi chodzi. Jakby co, nie wiem, czy on ma koronawirusa. Więc nie mówcie w komentarzach, że mój brat ma... Jak? Jak ona wyszła? A to wszystko jasne. Fajnie poszła tędy. Bo ja po prostu ją tak popchnęłam, że tutaj tak podskoczyła. Ale i tak zaraz pewnie wróci tutaj. Y. Ta owca jest trochę dziwna. Zobaczycie, jak ta moje drzewo, jak dawno nie chodziłam na sprincie. Bo nie miałam zbytnio jedzonka. <clears throat> Owce i dziewczęta. Co? Nie, ty nie jesteś dziewczyną, ty jesteś owcą. A to są dziewczęta. Owce, kurczaki i krowy. Posłuchajcie. Posłuchajcie mnie. Nie! Co one robią? Dobra, ten dywanik tutaj odłożę. Łowcy. Ław. Łowcy, łowcy, łowcy. Łowcy. Łowce. Dobra, ja wychodzę stąd i robię pło... Nie, robię płotki, nie stawiam dywan. Dobra, robię cięcie na chwilę. Znowu. Dobra, jestem. Nie, w sumie nie była taka krótka przerwa, po prostu musiał się wykaszlać. A ja tego bym nie dała na filmie. Co ja zrobiłam? Jestem mordercą. A ja widziałam takiego TikToka, gdzie mm, ktoś zrespił za pierwszym razem kurę, ale przy... Ale przyszedł durny creeper, który mi na przerwie nie wybuchł. No i wszystko zbadziewnił. Dobra. Yp. Co się tutaj dzieje? Ech. Krowy i dziewczęta, mam przecież koronawirusa. Ja nie cierpię tego koronawirusa, po prostu nie mogę sobie wyjść nawet do sklepu.
Rozejdźcie się. Dobra, mam lepszy pomysł. Dam tutaj to i tutaj to, a tutaj dam to. Dobra, nie chcę się wiedzieć, jak ja to będę długo robić. Cześć, witam po sekundowej przerwie. Jak, hmm, jak zabiję jedną krowę, to się wszystko, jedną owcę, to się wszystko uda. Znaczy chyba się uda. Bo, bo ja owiec akurat nie będę zabijać, dlatego... Ej, co z niego wypadło? Ej, co z niego innego wypadło? Przepraszam cię, owieczko. Jeszcze tu jakaś na ziemi. Czekaj, czy moje drzewo wyrosło? Nie no, nadal nie wyrosło, ale na serio takie drzewa mega długo rosną. Dobra, ja już z tym kaszlącym głosem z nie wiadomo skąd i nie wytrzymam, więc... Próbuj na łapkowaniu, subskrybowaniu i dzwoneczkowaniu kanału, żeby nie przegapić filmu. Dzisiaj wyjątkowo to dużo mówię i wbijajcie na kanał Pianko Dragon i Tchego Ferkowy. To pa. Mówiłam pa, więc... Dobra, teraz taką serię.